W tym momencie bomba wędruje w górę, co oznacza rychły start zaraz po wprowadzeniu wszystkich koni do startboxów. Mamy komplet w maszynie startowej, czekamy na sygnał do startu. I gonitwa się rozpoczęła. 1907 metrów do pokonania. Bardzo mocno zgrupowana stawka. Zaraz Państwu powiem, kto tam przeszedł na front po rozpoczęciu tej gonitwy. Na prowadzeniu oznaczony numerem 10 Tudemon. Na drugiej pozycji tam blisko trzyma się Mobek, blisko jest także Velnelis. Nieco nam się rozciągnęła już ta stawka na przeciwległej prostej, 1400 metrów przed celownikiem. Tudemon cały czas na prowadzeniu. Na pozycji drugiej jest Velnelis, na trzecie odpada Mobek, na pozycji czwartej Jamromana, blisko tam Zawieja, blisko Shuri, za tymi końmi In Polonia, a na ostatniej pozycji galopuje w tej chwili oznaczony jedynką Zinak. I jeszcze kilometry do celownika. Na prowadzeniu cały czas Tudemon, na pozycji drugiej Velnelis, na miejscu trzecim galopuje Mobek, na czwarte przesuwa się Zawieja, na piątym Shuri, następnie blisko tam Barbarossa za tymi końmi i na ostatnie odpada teraz Jamas, wyprzedził go Zinak. Konie zbliżają się do prostej finiszowej, mają jeszcze 550 metrów do celownika. Wyprowadza na tą prostą Velnelis, wyprzedził już Tudemona, na 500 metrów przed celownikiem jest na prowadzeniu Velnelis, po zewnętrznej atakuje go bardzo dobrze Mobek. Mobek, Velnelis, Tudemon zdaje się, że nieco słabnie, włącza się tam do walki jeszcze Barbarossa. Velnelis, Mobek, Barbarossa, to jest prowadząca trójka na około 200 metrów przed celownikiem. Velnelis jakby nieco zwiększał swoją przewagę, na drugie wskakuje Barbarossa. Jeszcze 70 metrów do celownika. Velnelis pewnie zmierza po zwycięstwo i wygrywa tę gonitwę. Na drugiej pozycji Barbarossa, następnie Mobek, Tudemon, Shuri, dalej Zawieja razem z Inpolonią, a na ostatnim przybiega w tym momencie Jamas. Velnelis oznaczony numerem 11 Ogier, trenowany przez Wiaczesława Szymczuka, dosiadany w tej gonitwie przez Karolinę Kamińską. Velnelis i Karolina Kamińska, ten duet jako pierwszy minął linię celownika. Zaczekajmy na oficjalne potwierdzenie tego wyniku ze strony komisji technicznej.